Dobra, teraz,
Teraz
Cześć! Witajcie na naszym kanale
teraz Lila próbuje.
wygrałam, mama!
Twin Story Vlog.
Wygrałam!
No.
Super!
Okej, to...
Yy, od razu Wam pokazuję, co tu się dzieje.
Ja wygrałam, naprawdę!
O,
No to
Mam jeden
nie!
rewelacja.
punkt!
Pudło.
Mam jeden punkt!
Jeszcze raz.
<laughs>
Mam...
Nela, teraz jeszcze raz.
Dziewczyny grają z tatem.
Gramy do trzech.
Do trzech.
No.
Bocian Bolek na bramce. Kto trafi w Bolka piłką, kopnie piłką w Bolka, ten wygrywa.
O, nie ma. Proszę, Lila. Na razie jeden zero dla Neli.
Na razie jeden zero dla Neli.
No.
Teraz Lila się przygotowuje. Da, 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 dam, da, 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 dam.
Na razie nóżką, potem będziemy rączką. No.
Um, o...
Tak, patrz, paluszki, patrz, co tam się dzieje.
Tu nasz Zanzik strasznie jest zmęczonym psem. Strasznie jest zmęczonym psem.
Jak mama? Co tam się dzieje? Tam palce się te.
O, ja cię sunę, palce takie.
No, ciach.
Nela.
Boćka.
A ja też tak
O!
O, prawie.
Obok.
Obok tata kopnął Bolka.
Teraz, teraz Nela.
wygrałam. To teraz.
To, to, to ważne.
Też tak strzelasz? To, a co ci to daje, że ty strzelasz rękami, palcami u rąk, skoro to nogą się strzela?
No.
Startuj.
Strzelaj.
Teraz.
Startuj, Władzia.
Teraz.
Popatrz.
Teraz. I
Dwa.
Wow!
teraz dwa ramię.
No.
I teraz dwa
Teraz Nela, Lila.
My tu z Zanzikiem
ramię.
Tak.
oglądamy.
Jeden był i dwa teraz ramię.
Tak.
Tak, Zanzi lubi być wyżej, żeby go piłka nie dosięgła.
No, teraz Nela. Lila.
Proszę.
Teraz Lilaczek. Dziewczyny dzisiaj czekały, aż tata będzie miał trochę czasu. Wreszcie się doczekały i tata zrobił zawody.
No. Nóżka.
Teraz. Ej, nie uciekaj mi piłko.
No. Nie uciekaj mi tu.
Nie uciekaj! Nie uciekaj piło!
<laughs> No, zobaczmy, zobaczmy.
Ej, nie uciekaj piło!
Puść tą szafkę dzisiaj, no. Obok.
Oj.
Obok.
No, blisko. Teraz Nela. Teraz Nela, za chwilę będziemy rączką. No.
Cóż to się dzieje?
Lilusia. Nie.
Ale ja muszę ćwiczyć.
A co ty ćwiczysz? Przecież to się połamie, mysza.
Drzwi po...
Kuchnia się zepsuje.
No, gramy.
Teraz.
Obok. Teraz Lila.
Obok, ale Nela fajnie, bo tak wolniej troszkę, tak.
No, tak. Obsiady.
<laughs>
Dobrze. Ja i co jeszcze robicie w przedszkolu?
Przysiady, ja robię i pół.
U.
Teraz.
Koło piłki.
Mhm. Jakiś czary mary po prostu tutaj Lila robi.
O, wszystkie fajniaki. Nie trafione. Teraz Nela, no. Za chwileczkę.
<laughs>
Przysiady, przysiady robię. I
Co to takie pomysły? Mhm.
Ty. Jeszcze raz, Nela. Gramy, bo czasu nie, no, bo czas ucieka.
I co teraz?
Tak jest. No, startuj, startuj, startuj.
Obok.
Oj, obok.
O.
Jeszcze raz. Jest dwa zero dla Neli na razie.
Oj. Dwa zero na ramię.
No.
Dla ciebie tak jest.
Oj.
Ojcz, ojcz.
No, Lila jakieś tam triki.
Prawie.
Nie udało się Nela teraz.
To teraz przysiady.
Prawie.
Ej!
No to to się nie liczy.
Widzisz, Lila? <laughs>
Trafiłam.
Jeszcze raz. Nela, Lila, nie przeszkadzaj Neli.
Zaraz do góry.
Zanzik pyk i do siebie.
No, Nela.
Zazi, nie, nie tam. Zazi, gdzie ty jesteś?
Zanzi poszedł pewnie swoją poduszkę wyciągać, tak?
Popatrz.
O!
Od ściany. Trzy.
Trafiło.
Brawo. Nela wygrała. Teraz rączką.
Teraz jaki mam pół?
Teraz pro... wygrałaś tą pierwszą konkurencję. Teraz rączką próbujemy.
Patrzcie, gdzie tu Zanzik poszedł.
Rąk?
Teraz rączką.
Zanzik też się chce bawić, jak zobaczy, że pan na podłodze.
I jak przeskoczy?
Teraz rączką.
I balon.
Jak przeskoczy?
Proszę?
Jak przeskoczy tata?
Co wszystko czyta ta?
Bolka?
Nie, trzeba trafić rączką w bolka. Piłką.
Co?
Tylko że rączką teraz rzucamy.
O, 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 to będzie trudne.
No.
Trafiłam.
Lila trafiła raz.
O, Lila od razu trafiła, super.
Dobrze, rączką Lili wychodzi. Dobrze, teraz Nela rączką próbuje.
Tylko siadam, siadam, siadam.
No.
No.
Lila.
Ale Lila, no nie ten, nie przeszkadzamy.
Bo teraz nie będziesz grać. Teraz będzie falstart, dyskwalifikacja będzie.
Muszę zrobić siadę.
Ty rączką, rączką.
<laughs> Co to za czary mary?
Dobra. Gotowy start.
No.
No. No i ekstra.
A rączką za proste, po jednym. Teraz Lila, jeden, jeden.
Rączką proste.
Mam.
No, próbujemy dalej. O, za mocno obok. Teraz Nela. Teraz Nela próbuje.
To teraz muszę siadać.
<laughs>
Mhm.
O materdeju, materdeju.
Oj, Nela, Nela, w czym ci to pomaga?
To teraz.
No, siadaj.
To są jakieś czary mary.
To teraz.
No i co? I bach, i pieska.
Bum.
Zazika!
Zanzika.
A Zanzik pilnuje poduchy.
Jest na razie po jeden, tak? Jeden, jeden. Jeden Lila, jeden Nela.
Jeden Lila,
Proszę.
Ale ja
jeden Nela.
Lila.
miałam jeden na razie i dwa miałam i teraz mam trzy.
No.
Ja mam tylko jeden.
Mm. Ty masz jeden, no.
No, gramy Lila. Bociana.
To chyba ja
Nie w Zanzika, w bociana.
No, rączką w boczka.
muszę posmarować ręce.
Popatrz, jak od ściany.
Super!
Super. Dwa jeden dla Lili. Teraz Nela próbuje.
Ale ja wygrałam.
Ty wygrałaś poprzednią rundę, teraz gramy co innego, no. Proszę.
Posmaruję ręce.
Zanzik! Patrzcie się, co ten Zanzik robi, jak on przeszkadza.
Smaruję ręce.
Łobuz jeden.
Zanzi. No, gramy teraz. Obok.
O, obok.
dwa jeden dla Lili. Lila teraz może wygrać. Do trzech gramy, no.
No Lilaczek, hop! Piłkę podaję.
Zanzi.
Ej!
No. Gramy? Lila. Możesz wygrać teraz.
Chyba nic nie wygra.
No.
Zanzi, idź stąd.
No dobra, ja złapię.
O!
No, tato przypilnuje Zanzika, no.
Strzelaj! Strzelaj!
Strzelaj.
Strzelaj!
No.
Za chwilkę, Nela. Tylko jak Zanzi przejdzie na drugą stronę, to dopiero.
No dobra, ja będę łapał.
No, przeszedł już Zanzik.
Zawsze.
Daj mi go tutaj.
<laughs>
Chodź tutaj, Władek, chodź, chodź, chodź. Hop, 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 hop. No.
No, obok. Teraz Nela.
Obok. No patrz, już wszedł na dół.
Posmaruję ręce.
Zanzi, idź sobie.
<laughs>
No, Nela.
Porządnie.
No.
I będę strzelać.
Ja cię sunę.
Będę strzelać w bramę.
Lewandowski by się nie powstydził tych przygotowań.
No i gramy. Obok. Na razie cały czas Lila po dwa jeden prowadzi. No. O, Zanzika.
Zanzik, nie boisz się?
No.
Posmaruję ręce i,
I smarowałaś. No, daj dalej.
i pi, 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 pi.
No.
I pół. Dalej, Nela.
Obok.
Och, niestety.
Teraz Lila. No, szybciutko. Bo zaraz będziemy trafiać między swojaki.
Tylko nie najpierw poćwiczę na piłce.
Jak poćwiczysz na piłce? Raz, dwa, trzy.
Tylko tak.
Za przytrzymywanie będzie,
Raz, dwa, trzy.
Teraz na brzuchu.
będą punkty ujemne zaraz.
I, i teraz o tak.
A!
I teraz
Mhm. Co za ćwiczenia są?
Super.
do przodu i do tyłu.
Mhm.
I teraz
Mhm. No i teraz graj.
No.
No i co? I ćwiczenia nie pomogły. Nela. Teraz Nela.
piłka. Obiła się o Lilę.
No.
No dwa jeden dla Lili cały czas.
Nela, zgrywusie.
Jak Lila i do tyłu.
Chodź, zgrywusie, chodź.
Musała. Tata do tyłu i teraz z tyłu.
No.
I Mogę iść?
Gdzie?
Tu.
Tatę kręgosłup boli.
Nie, teraz nie.
Ale czemu?
Bo teraz nie.
Ja chcę na...
Gramy, Nela, graj.
Ja chcę na plec.
Myszko, później pójdziemy na plecy. Masz teraz twoja kolej. Kto wygra, ten może powiedzieć ładnie wierszyk.
O, właśnie, wierszyk powiedzcie, jakiego się nauczyłyście.
Lila, idź spróbuj.
Mam piłę.
No.
Ej, ej.
Bo my, słuchajcie, z nudów to się już nawet wierszyków uczymy.
O, pił, piłko.
Żeby coś się działo w tym domu.
O.
Jaki wierszyk się nauczyłyście?
Mój mały syna.
Ale to na pasowaniu było, a teraz o kurze.
Wyszła kura na podwórze, spodobało się tam kurze.
Kula na podwórze spodobało się kurze.
Na podwórzu dużo kurzu, piórko, trawka i sadzawka.
Podwórzu dużo kurzu, trawka i sadzawka.
No i co już? Koniec?
Kwiatek, kwiatek,
No, jak co było dalej?
A.
I sadzawka.
ka, jaka piękna ko.
Kamień.
Nie, musimy od początku.
A. <laughs>
Musimy od początku.
Kamień.
Nie, ja od początku.
Dobrze. Dobrze.
Wyszła kura na podwórze, spodobało się tam kurze.
Mama popatrz.
Na podwórzu dużo kur, piórko, trawka i sadzawka.
Mama popatrz na... Nie, nie tak.
Mhm.
I co dalej?
Kamień.
Kwiatek i zofica. Jaka piękna okolica. I pokaż ręką teraz.
Pokaz ręką, tato.
Drapu, drapu, dom
Jeden.
Tam zła.
złap. Jest robaczek, to go zap.
Patrzę, no i...
I co dalej?
Super.
Trapu.
Pół drapu łapką kurzu. Jak tu pięknie na
Tata trafiłam!
Jezu.
podwórzu.
Super wierszyk, ekstra, brawo.
Super. Brawo!
To teraz Lila opowie pierwszy. Ja nie...
E, o, jak tu piłka wali. Szybę stłuczesz ty, piłkarzu.
Patrz, nóżką, ciach.
A ja też chcę!
O ja cię sunę, jak tutaj idzie.
Piłka! Piłka!
Piłka nożna kobiet.
Piłka!
No to co teraz do bramki strzelamy, tak? Tu jest bramka.
O nie! To będzie tylko...
Ale to za wąsko? Ojej, to za wąsko chyba, tato.
O! Za wolno?
Za wąsko.
Za wąsko? Nie.
Gdzie jest taka wąska bramka?
A ja mocno trafiłam!
To trzeba celować, no.
Ja mocno trafiłam w tatę!
No.
No super, ale żeby tacie krzywdy nie zrobić.
Rączką jest super, rączką jest łatwo, a nogą teraz.
Wygłupku ty mały.
Dobra, teraz. Teraz ja miałam być.
O, ktoś chyba w słupek strzelił w bolka.
O, super gol. Teraz Lila, tam, tam do tyłu.
Oj, ale wygrałam, się skupiło.
Oj!
Do tyłu troszkę.
No, swojaki broni.
<laughs> Swojaki bronią.
O, Zanzi.
Oj, Zanzik oberwał.
Teraz Nela. No, ciach. Gramy.
Zanzik zmienia. <laughs>
Trafiłam! Ja trafiłam!
Ale to nie twoja kolej, to się punkt na Neli.
Nela, orientuj się!
No. Ciach, gol.
Super!
A ja po... Jej, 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 jej,
A!
Teraz Lila.
jej, jej, wygrałam!
Na razie gola strzeliłaś.
No.
Tak, mi ucieka z rąk!
Z rąk ci ucieka piłka.
No i graj.
Czekajcie, tak, o tak.
O, o.
No.
Szybko, bo Zanzi idzie. Ciach.
Trafiłam!
Bramka.
W Milenkę, ale weszło.
Słupek. Zanzi, oddaj słupek.
Zanzik. Łobuziaczku.
O, obok.
Och.
Wiewiórka dostała. Viola.
Nie ja, wiewiórka Wiola dostała.
Zanzi, idź tam do pańci, idź tam do pańci, idź.
Nela, ja tu była.
No, strzelamy.
On nie chce ze mną mieć kontaktu, jak widzisz.
Ty, ja, ja chcę.
No chodź tutaj, Zanzi, bo dostaniesz piłką głowę.
Ała!
Tutaj zostań, no. Pilnuj ze mną. Cia!
Ciach, super.
Bramka. Teraz Nela. Lila, ale nie wolno przeszkadzać.
Ale ja się nudzę.
O, o, o.
O, ja cię sunę.
Czekaj na swoją kolej. Ciach.
Weszło.
Weszło, Lila.
Tadam!
Nela, uwaga. No, chodź tu, tato, bronić na bramkę. Lila strzela.
Bronię. Ciach.
Ciach.
Pa.
A mogę sobie mam.
Dwóch, wy, wy dwóch, wy dwoje? No to dobra, stań tutaj.
No, zobaczymy, czy się Lili uda.
Gol.
No. To ja powolutku.
Super kopiesz, Lila.
Ciach. Ty, gra, ty z kim grasz?
Teraz ja kopię.
Mi bramkę strzelasz?
Ja teraz gram. Ja chcę teraz grać.
Ty chcesz grać?
A to nie jest ręczna, proszę pani. Nogą kopiemy, nie ręką.
No.
No.
Kop do Lili.
Patrzcie, jak tu się Lila szykuje. Lila to jest dobry ciach.
Ciach. Ło! Jak szybciutko.
Lila to jest dobry zawodnik. No z chłopakami będziesz grała w nogę.
No chyba tak. Już trzeba piłkę zapisać.
Tylko wreszcie wyzdrowiejesz.
Ło!
A ja nie.
No proszę, teraz ty, Nela. Ciach. Gol!
Super.
Do Zanzika wpadło.
Oj, to nie jest gol, bo to była buda.
Buda.
<laughs> Buda.
Gol w budzie. O ma, proszę, no. Nela, do ciebie szybko i ciach.
I ciach.
Jeszcze raz. No i kop teraz. Ciach. Super.
Wow.
No i ją ko kopiemy mocno, super.
Super.
O, i znowu będzie buda.
O. A tu patrzcie się, co tutaj ten Zanziczek robi. Taki zmęczony pies życiem.
No, patrz na co się dzieje.
Taki pies zmęczony życiem.
Skręciła trochę.
Zanzik, chodź tu się pokaż państwu. Pokaż się tu wszystkim.
No, ja tu pilnuję miski.
Tak. Jak ty się strasznie tutaj... O, coś mnie zaswędziało.
No, wyciągaj.
A.
No, strzelać, strzelać.
Dobra, strzelam tylko.
Musi się zmęczyć.
Wow, jak się rzucamy.
Jak my byśmy już chcieli gdzieś pójść na
Oj.
Ciach.
jakiś spacer.
No, nala.
Chociaż może na spacer byśmy, byśmy mogli pójść tam, gdzie ludzi nie ma.
O, jak aż.
Nela byś zepsuła to.
Proszę. No, byś zepsuła.
Właśnie, by się szafka zepsuła.
Lila musi dobrze bronić. O, gol.
Gol!
Gol, no. <laughs> Opa.
Ach, tylko deszczyk pada, nie? To też się tak nie da.
No, Nela sama strzeliła gola.
Gol! Gol!
Sama sobie?
Nie ma gola.
Gol!
Wow, Buda!
<laughs>
<laughs>
No, na fuj!
Fuj! Coś tam Zanzik naniósł.
Do Zanzika.
Co Zanziku do budy naniosłeś?
Pa.
Powiedz wszystkim. Co do budy naniosłeś? O, ciach, ciach. A wy mi coś stłuczecie zaraz, ja to widzę po prostu oczami wyobraźni.
Proszę. No gdzie tam?
Gol!
Tam jest bramka już.
Tato wymyśla zabawy z piłką w domu.
No kto gdzie tata idzie?
A potem kto to będzie wszystko reperował?
Tata!
Nie? Kto potem będzie szkło kupował, jak rozbiją?
Ja. Uwaga, tata strzela.
O, tu jakiś ten się, kudełek się zrobił na uchu.
Cia.
Kudełek się zrobił Zanziczkowi na uchu. Taki Zanziczek mały.
No.
Lilak. Ciach.
Teraz ja, teraz ja!
No. Uwaga.
Nieźle.
Proszę. Fuch.
<laughs>
Mam!
No, tata tutaj miski pilnuje.
Tam są miski Zanzika i one cały czas te miski uderzają. O, Nela, samobój.
O, Nela, sama bramka strzeliłaś, proszę. Ciach, no ładnie.
Ciach.
Super.
Ekstra. Wczoraj dziewczyny się trochę zmęczyły i poszły szybciej spać.
No.
Ciach.
No, gramy. O, ho, ho.
Ciekawa jestem, co na to pani sąsiadka, że wygracie w piłkę w domu. No ale dobrze, że nie w kosza.
O, gol!
Wygrałam!
Je, jestem zmęczona, ja chcę grać tu.
Uuu. Już jesteś zmęczona, no to zamiana stron.
Zmęczony, zmieniamy się? Dobra, to zmieniamy się, to Nela idzie tam.
Nie, tata tu, a Nela.
Dobra, ja sobie idę, bo muszę...
To zamiana stron. Raz, dwa, trzy.
I...
Bo jestem zmęczona, taki ten.
Tak, jestem zmęczona. Taki argument, nie? Zamiana stron, bo jestem zmęczona.
Gol!
I gol.
Jej!
Uwaga. No, strzelamy, cia. O!
I gol. <laughs> Lilaczek. Nela, gdzie ty tam spadłaś? Wracaj! Wracaj stamtąd!
Grajla!
E, dziewczyny to się już wygłupiają. Już się dziewuchy wygłupiają.
Nie wyciągam! Dobra, ty idziesz sam.
Kto mnie wy...
Ja idę tam, jak nie ma Neli.
Wy... Wyciągaj się sama, mysza.
No to gramy.
Dobra,
No.
Ojejku.
Ej, nie dam rady, mam za wszystkie skarpetki.
Cia.
Słuchaj, ty mały cwaniaczku, chodź.
Proszę. Proszę. Cia.
Jak mam cię stąd wyciągnąć?
Ło.
No, dobra.
Gol.
Już? Nie, uwaga, żeby nie upaść.
O. Dobra, Nela, stoisz?
Dobra, słuchajcie, dziewczyny się po prostu wydurniają już, bo nie mają co robić.
No.
Cały dzień było bardzo spokojnie, ale teraz już o tej porze mamy po osiemnastej, no to już niestety, ale wiecie, już człowieki potrzebują się trochę wybiegać, bo też ile można siedzieć.
Się nudzi.
Wczoraj to trochę poskutkowało, no i to jeszcze potem chwilę, no jeszcze spokojnie z pół godziny, jeszcze dziewczyny tam skakały, różne ćwiczenia wykonywały.
Uwaga.
A dzisiaj postanowił, tata wymyślił grę w piłkę. Zobaczymy, jakie będą efekty. Telewizor mamy stary.
Tak.
Tata ubolewa nad tym, że mu się telewizor nie psuje. No nie psuje mu się telewizor.
Już tyle lat.
Telewizor ma dziesięć lat i się nie psuje. Jak on się może nie psuć? A takie świetne promocje są po prostu. I można sobie siedemdziesiąt cali kupić.
Do mnie!
Słuchajcie, Black Friday się zbliża.
No, Black Friday, dokładnie.
Nie, bo ja jeszcze nie miałam.
Ojej, awanturo!
Oj. Gdzie jest balon?
I tato ubolewa, że takie fajne telewizory, a on nie ma.
Takie nawet tanie.
Tanie? Wszystko tanie, prawie za darmo dają.
No w porównaniu do tego, co było kiedyś, to, to tanie.
No tak, no. Ale twój jest dobry, a prawie go nie oglądasz, tylko dzieci bajki chwilę oglądają, to wystarczy nam.
No.
Mam gol!
Już to nie, nie, tak, tak mocno nie.
Niepotrzebny nam ten telewizor. Ale tata ubolewa, bo on by tu siedemdziesiąt cali chciał.
Tata boi. Niestety się nie, niestety się nie zmieści. Proszę, łap.
No właśnie.
Niestety tu się nie zmieści.
Także nie wiadomo, czy tato po to nie wymyślił przypadkiem tej gry w piłkę właśnie. Czy to nie o taką skuteczność chodzi. Czy jak walną zaraz w telewizor, to będą, będą lecieć na Black Friday.
Nawet dzisiaj.
No.
Co się dzieje? Także wiecie, tata ma ukryty cel.
Papa, widzowie!
Papa, widzowie, już żegnać się już?
Widzowie!
Jezusicku, co tu się dzieje?
Widzowie! Widzowie!
Dobra, dobra, nie rozpędzać się, bo zaraz się któraś uderzy, będzie kontuzja. Kontuzja będzie. Dobra, słuchajcie, ja się z wami żegnam, bo one się rozkręcają, zaczynają się wygłupiać.
Będzie wypadeczek, no już, co?
No właśnie, i już tam już jest ten, jakiś ból się pojawił.
Już, już awaria, już awaria.
Awaria jest. Zaczynają się, wiecie, wygłupiać do kamery, więc trzeba kamerę wyłączyć, bo się będzie działo.
Gdzie bramę?
Nie wiadomo, czy tato tej piłki nie wyciągnął właśnie w tej, z tej okazji, żeby mu wreszcie ten telewizor tam walnęło.
Tu jest brama.
Bo on, powiem wam, że jak się dziewczyny urodziły, to on liczył na to, że dziewczyny zniszczą ten telewizor. I faktycznie były takie momenty, że na przykład miały taki pomysł, mieliśmy inny rozstaw tutaj mieszkania, inaczej inne meble miałeś, mieliśmy i w ogóle było, był telewizor niżej. I na przykład zdarzało się, że dziewczyny brały jakiś klocek, one miały tak rok, wiecie, rok z hakiem i takie pierwsze rzuty. I zdarzało im się trafiać w ten telewizor, ale nic, nic mu się nie stało. Działa, cały czas działa, nic mu nie dolega, także jedyna szansa, że po prostu albo ze starości się rozpadnie, albo no tata wymyśli jakąś zabawę i dziewczyny w końcu załatwią telewizor. Tak coś czuję.
Nawet nie jest do ściany przykręcona. Powinien być.
A, powinien być do ściany przekręcony. Nawet nie jest do ściany przekręcony.
I nie chce spaść.
I nie chce spaść. No co za pech.
Rączkami!
Co za pech z tym telewizorem.
Rączkami!
<laughs> Dobra, to kończymy. Pozdrawiamy Was serdecznie i zapraszamy Was na jutrzejszy odcinek o godzinie dwunastej. Pa, pa!